W ramach akcji Czas na wzrok zachowaj ostrość widzenia po 40 w dniach od 11 do 26 maja mieszkańcy województwa dolnośląskiego powyżej 40 roku życia będą mogli skorzystać z bezpłatnych badań ostrości wzroku w wybranych salonach optycznych. Lista dostępna jest na podanej stronie internetowej dedykowanej prezbiopii. Ze względu na ograniczoną liczbę miejsc na badania należy umówić się wcześniej telefonicznie lub osobiście. Prezbiopia nie jest chorobą, jest procesem fizjologicznym wynikającym ze starzenia się organizmu i zmniejszenia elastyczności pewnych elementów gałki ocznej. Spotyka się ją zarówno u osób z nadwzrocznością, krótkowzrocznością oraz u osób bez wad wzroku. Okuliści zauważają, że wiele osób zbyt późno decyduje się na korekcję widzenia do bliży za pomocą specjalnych soczewek okularowych. Zgłoszenie się do okulisty w odpowiednim czasie może pomóc w uniknięciu kłopotów wynikających ze zbyt późnej decyzji o korekcji wzroku.